Witajcie koledzy. Tutaj mam dwa samce, oryginały od najlepszego hodowcy Holandii. Wszystko z mojego rozpłodu. Kupiłem wtedy u niego cały lęk dla mojej hodowli. Już mam poparowane, te dwa samce są luźne, możecie sobie je nabyć. Braty i siostry najlepsze lotniki Holandii, nie tylko we Holandii. I u Arabów super lecą te gołębie. Wyśmienicie się sprawdzają, tak samo jak i moja rasa Kulbacki. Super na krzyżówka z moimi gołębiami. Są to oryginały bezpośrednio od tego sławnego hodowcy. Znam go już lata. Zawsze po tej złotej parze naszykuję dla mnie i, i zawsze warto takie gołębie zakupić. Na dobre gołębie jest zawsze miejsce w gołębniku. Zwa- zaraz wam je sprezentuję w klatce, jak wyglądają fajnie. I tutaj tak na szybko ja nagrywam. Bystre gołębie, silne, prawdziwe lotniki. Super na warunki, na polskie loty. Wy macie loty z zachodu, loty z wiatrem. Te gołębie są idealne na wasz program lotowy. Przepiękne samce są na sprzedaż. Jeżeli szukasz coś konkretnego, tu oto te samce. Tu jest pierwszy samiec Holender N L, czternasty rok, końcówka trzy dwa piętnaście. Oryginał import z Holandii do mojego rozpłodu. Zadbany, czyściutkie. Wspaniałe gołębie. Zdrowe, bez chemii, bez tej paskudnej i trującej chemii. Zobacz, jaki orzeł. Tylko sprowadzam najlepsze z najlepszych do mojej wspaniałej hodowli. Jest okazja, dwa samce mam luźne. Mogą być u was. Razem z gołębiami rodowody. Wszystko jak się należy, fajnie opisane. Wyniki.
Moje gołębie są jak super inwestycja. To lepiej niż pieniądze na banku. Uciągniesz młode i kasa ci się zwróci. Takie orły to są poszukiwane. No nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. Teraz do Ameryki poszły. Dla super hodowcy. Mój gołąb najlepszy lotnik w Ameryce. Mam też film z tym hodowcą. Będę trochę miał czasu, tego wstawię. Te nagranie. To drugi samiec N L trzynasty rok. dwa tysiące trzynaście. Końcówka ma siedem jeden siedem dziewięć. siedem jeden siedem dziewięć. Piękny orzeł. Tak jak tamten poprzedni. Konkretne ptaki dla konkretnych hodowców. Oryginały. Takich nigdzie nie znajdziecie na żadnych aukcjach, na żadnych bzdurnych stronach. Tylko u Kulbackich. Zobaczcie sobie, jaki piękny as. Na takie gołębie czekaliście całe życie. Razem z gołębiami wysyłam moje produkty życia. Wtedy transport produktów, wysyłka jest gratis. Kąpiel życia, nowy wspaniały produkt. Hodowcy już go dostali. Mogą sobie wytestować. Wlewamy dziesięć do piętnastu litrów wody na wanienka. Potem dajemy kąpiel życia. Dwa razy naciskamy na opakowanie. Specjalnie wszystko zrobione dla mojej firmy. Coś konkretnego dla konkretnych hodowców. Koniec trucia gołębiami z solami. Wszystko trucizna. Te pióra potem są suche z tych sól. Tam nic nie ma. Najtańsze sole, jakie mogą być. Mieszają te z ulicy. Na trucizna.
To jest kąpiel, nie musisz już kropić tych gołębi, nie musisz się truć. Piórojady od razu robią się nieruchome i giną. Jak masz problemy z, grzybo, z grzybami u gołębi na skórze, dużo hodowców ma problem z tym. Niszczą się pióra, łamią się pióra, mają gołe karki lub szyję. Mój produkt jest wyśmienity. Zniszczy, to jest grzyb, to nie jest żadny pasożyt. Jak to gadają te cwaniaki, co wam tam te krople sprzedawają. Nie ma żadnego pasożyta, żeby tylko na woli u gołębia siedział. To jest wszystko totalna bzdura. Jak pójdziesz do weterynarza i się spytasz, one to nazywają tam jakoś molik. Nie ma nic takiego. To jest jedne oszustwo. Nie ma pasożyta, <laughs> żeby siedział mu tylko na woli. Sam się zapytałem z takim sławnym weterynarzem. Powiedział: Przemek, to jest jeden przekręt, nie ma nic takiego. To jest po prostu grzyb. One się zainfekują grzybami na skórze i potem łamią się im te pióra. Im swędzą te pióra, one drapią się i je wyłamują. Kąpiel życia ci pomoże. Na drugi rok już tego problemu nie będzie. Gołębie się wyśmienicie przepierzą, nowe pióra im wyrosną jak nowe urodzone. Zobaczcie sobie, jak ten gołąb się świeci po kąpieli życia. Nie dawajcie się, koledzy, zrobić w bambuko. Jest pełno cwaniaków na tych internetach. Siedzą no i od rana do wieczora nadawają. Jak pisałem na Facebookach kiedyś w tych grupach o naturze, to od razu mnie blokowali cwaniaki. Dałem sobie spokój. Kto chce, to sobie zamówi produkty, se sam przetestuje i sam na własnych oczach zobaczy, co to jest prawdziwa natura. Pomagam też w lotach. Powiem, jaką metodą lotować. Już teraz wybieraj, czym chcesz lecieć, czy samcami albo sa- samicami. To jest bardzo ważne teraz. Twoja decyzja. Nie pchaj wszystko do kosza. Wyluzuj.
Potem ci się odechce lotowania, nie będziesz miał czasu do niczego. Będziesz ganiał samce, będziesz ganiał samice, nie będziesz miał nic czas. Potem jeszcze młode, skontaktuj się ze mną, ci zdradzę super metodę. Łatwą metodę. Nigdy byś na to nie wpadł. Jak można łatwo lotować gołębiami. I z wynikami. A całkiem inne wyniki będą, jak partner będzie na niego czekał. A nie wszystko do kosza. Potem przyleci samiec albo samica i nie ma partnera. I już po ptokach, raz, dwa razy se kapnie, o. I już nie ma motywacji. Gołąb musi być zmotywowany. Bez motywacji, po co on ma szybciej lecieć od konkurencji? Jak na niego nikt nie czeka. Kilka takich małych informacji teraz tu na tym filmie wam zdradziłem. Reszta na telefon. Ty też jakbyś tydzień żonki nie widział, to jeszcze szybciej do domu prujesz. <laughs> Tak samo u gołębi. Gołębie też są żywe istoty, też myślą, nie bój się. One są mądrzejsze od hodowcy. Jest bardzo dużo dobrych gołębi niż dobrych <laughs> hodowców. Zobaczcie sobie, jaki piękny. Może być u ciebie. Konkretny materiał. Do usłyszenia. Cześć. W niedzielę już mam transport. Zadzwoń dzisiaj, bo jutro będzie za późno. Cześć koledzy. Telefon zero zero cztery dziewięć piętnaście jedenaście dwieście dziewięćdziesiąt piętnaście jedenaście. So. Bardzo ważna informacja. Już teraz musisz stosować moje metody, moje produkty, żeby nauczyć te gołębie do tego systemu. Czym szybciej, to lepiej. Te gołębie już się do tego nauczą, ty się do tego nauczysz, potem uśmiechnięty będziesz chodził na wkładanie. Będziesz też miał takie piękne, zadbane gołębie, jak te tutaj, co widzisz. Te po, niektóre z nich pojadą do Anglii, niektóre do Polski i kilka sztuk do Ameryki. Teraz składam pary dla hodowców. Mistrz Ameryki chce dwadzieścia par, sobie mu złożyłem. Wszystko się wyślę. Tu mam specjalny woliera. Odkładam kolego, szykuję. I na drugi tydzień pojadą też do Ameryki. Jeżeli jesteś z Ameryki, daj mi znać.
Pójdą wszystkie razem. Wtedy wysyłka jest jeszcze taniej. Czym więcej gołębi, tym lepsza cena. Pozdrawiam i zapraszam do współpracy. Jeżeli jesteś z Ameryki i chcesz ze mną kontakt, wyślij mi es em es a z komórką, numerem amerykańską. Ja ci zadzwonię. Na mój koszt. Nie ma problemu. Jesteś z Kanady, ja ci zadzwonię. Będziemy lata współpracować. Ty będziesz miał takie piękne, zadbane, solidne gołębie. I oryginały wszystko, co tu posiadam. Janzeny, Malemany, czy Fandanebele, czy Kopmany. Wszystko z oryginalnych gołębi. Żadna tam fantazja od kogoś tam kupił bajki. To są wszystko z oryginałów, z deklaki. Wspaniałe gołębie od wspaniałych hodowców. Zapraszam do współpracy. Cześć koledzy.